Nitrozyniak Boss, w pakietach B M W, jebać biedę, ja chcę sos, walczę fame Sicario Crew, Seven Mo, Seven lejem w mordę, tak jak w Tekken, złoty Rolex Submariner, czasem Tudor, tak jak Beckham. Nie mam czasu na te bzdury, bo na YouTubie robię live, a na live'ach więcej ludzi niż twój nieznaczący kraj. Jestem królem internetu, będę kotem sztuki walk. Nitro, nitro, daj mi rok i będę wyglądał jak Hulk. Wylewamy wódkę na dupki, one coś mówią, że ten kutas jest krótki. Walimy idiotów pod bródki jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to Trójkąt Bermudzki. O, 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 Trójkąt Bermudzki. O, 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 Trójkąt Bermudzki. Wylewamy wódkę na dupki, one coś mówiły, że ten kutas jest krótki. Walimy idiotów pod bródki, jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to Trójkąt Bermudzki. O, o, Trójkąt Bermudzki. O, Trójkąt Bermudzki. Sentino jak Vito, nie ten Mercedes Tymendo, Godfather jak Migos, nie odmawiam bifom, zamawiam mi bigos, wyciągam berety i waga con Dios. Mój tata latino, nie jestem jak oni, świeci się kajdan i świeci się roli, nadal jestem sobą i nie gram tu roli. Mówisz o drypie w tym zielonym Tomi, Czarnuszku, please, powiedz jak jest. Codziennie się budzę i nowy chcę cash, rap to mój burdel, ja robię co chcę. Nie noszę podbródek, ja noszę Hermes, Louis Vuitton i złoty Rolex. Boże, jak fresh, muszę z tym przestać. Marzę o hajsie na grubych baletach. Piję te szoty jak skurwiele w Teksas. Wylewamy wódkę na dupki, one coś mówią, że ten kutas jest krótki. Walimy idiotów pod bródki jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to Trójkąt Bermudzki. O, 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 Trójkąt Bermudzki, o, Trójkąt Bermudzki. Wylewamy idiotów pod bródki jak Bruce Lee. Serdeczne pozdro to Trójkąt Bermudzki. O, Trójkąt Bermudzki, o, Trójkąt Bermudzki. Życie to gierka, grać ja nie mogę przestać. Kasyno, a w nim ruletka. Stawiam czerwone, to